Witajcie. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy idąc do wyborów parlamentarnych nie wzięli udziału w referendum. W referendum, które jest jedyną możliwością do bezpośredniego wpływu obywatela na to, co się będzie działo. Wybierając posła, wybierasz go na 4 lata. On będzie dzisiaj w tej partii, jutro w tamtej partii, pojutrze zmieni poglądy i będzie robił to, co będzie popularne. Popularne, ale niekoniecznie dobre dla ciebie. Czego nie zrozumieliście w tych pytaniach referendalnych? Co było podchwytliwe? Dlaczego nie uczestniczyliście w tym referendum? Bo co? Zadajcie sobie to pytanie. Czy jesteście w sposób jakiś rozsądny wytłumaczyć, dlaczego nie wzięliście udziału w referendum, odpowiadając na pytania, które są tak proste i tak oczywiste? Pytanie pierwsze. Czy jesteś za tym, żeby wyprzedawać majątek Polski? Strategiczny. Co w tym trudnego? Czego nie rozumiecie? Pytanie drugie. Czy chcesz pracować do 67 roku życia? Trudne? Niezrozumiałe to jest dla mnie. W czym tkwił problem? Czy chcecie barierę między Białorusią a Polską zlikwidować? No chyba oczywiście każdy nie chce. A nielegalnych imigrantów, którzy będą gwałcić, którzy będą kraść, nie będą pracować, będą brać tylko socjal. Chcecie mieć jak jest w Niemczech, jak jest we Francji, jak jest w Szwecji? Co się stało wczoraj w Brukseli? Tak więc w imieniu swoim, w imieniu swoich dzieci bardzo wam dziękuję, bo nie idąc na referendum, nie uczestnicząc w referendum, nie oddając głosu referendalnego, spowodowaliście, że referendum jest nieważne. To tak, jakbyście dali wolną rękę Tuskowi, opozycji, pisowcom na to, żeby za was znowu decydowali. Mieliście jedyną szansę, żeby obronić swój kraj przed tym, co jest dla niego niedobre. To jest dobre dla Unii Europejskiej oczywiście, ale nie dla naszego kraju. Pozdrawiam was.